Z okazji Dnia Edukacji Narodowej chcę wyrazić wdzięczność wszystkim, co wkładają serce w pracę na rzecz naszej szkoły. Jak powiedział Jan Paweł II, człowieka mierzymy sercem. To wasze oddanie, zrozumienie i dzielenie się sobą, które kształci naszych uczniów. W tym duchu chciałabym dzisiaj symbolicznie wręczyć dyplomy z podziękowaniami oraz różę, która będzie wyrazem naszej wdzięczności.
Dzień Edukacji Narodowej to święto całej szkolnej społeczności. Zebraliśmy tu więc samych honorowych gości.
Hej! Przydałoby się takie och i ach. Niech lekcje mają smak cukrowych wat. Niech przerwy trwają, a my żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej!
Dzisiejszą uroczystość wprowadzi mały samorząd. Przywita wszystkich zebranych. Młodzież zaśpiewa piosenkę, która nas wprowadzi w radosny nastrój. Zobaczymy zabawny sketch uczniów, którzy przygotują charakterystykę naszych nauczycieli. Całość zakończy dynamiczny, taneczny układ w wykonaniu samorządu uczniowskiego. Życzę wszystkiego dobrego pracownikom oświaty, spełnienia marzeń. Dzień Edukacji Narodowej to nie tylko Dzień Nauczyciela, bo edukacja zaczyna się od rodziców i to oni są pierwszymi nauczycielami naszych uczniów. Życzę Wam, drodzy rodzice, wszystkiego dobrego, dużo miłości.